Oh, that's real good.
Cześć moi drodzy, to Olek, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj, moi drodzy, jesteśmy w Maratonie, w Grecji oczywiście, w której tej miejscowości pokażę wam plażę, plażę w Maratonie, jak ona jest przepiękna, oraz opowiem wam troszeczkę o tym miejscu. Zapraszam. Dobrze, moi drodzy, jak widzicie, za moimi plecami jest morze, ale też i góry. Jest tu bardzo pięknie zielono i górzyście, czyli tak w sumie jak praktycznie w całej Grecji. Ja teraz oprócz tego, że no, to co pokazałem wam za moimi plecami, tak jak widzicie, no jest to ładnie i, i górzyście, to pokażę wam właśnie tą plażę, więc teraz sobie właśnie pójdziemy spacerkiem yy, na plażę i opowiem wam troszeczkę o tym miejscu. Dobrze, moi drodzy, ja właśnie teraz, jak widzicie, idę na plażę. O, chwileczkę, bo auto jedzie. Okej. Yy, tak, więc słuchajcie, idę teraz na plażę, jak zauważyliście. Yy, jeśli chodzi o samą miejscowość Maraton, to powiem wam, że naprawdę polecam wam tu przyjechać, yy, ponieważ jest tutaj naprawdę bardzo cicho, spokojnie. Więc jeżeli ktoś yy, chciałby tak przyjechać sobie odpocząć, to jak najbardziej polecam. Dobra, odjechał. Tak jak najbardziej polecam. Przede wszystkim, słuchajcie, dlatego, że po prostu jest tutaj naprawdę tak, naprawdę jest tutaj tak bardzo cisz, jest tak, jest tak fajnie, jest taka bardzo fajna atmosfera, więc jeżeli ktoś by chciał na przykład tutaj przyjechać yy, po to, żeby odpocząć czy coś, to jak najbardziej yy, polecam. Zaraz pokażę wam plażę, tylko teraz tak sobie po ulicy idę, bo generalnie tu nie ma chodnika, słuchajcie, dlatego idę po ulicy. O, teraz tu jest chodnik, dobra, znalazł się. Więc tutaj naprawdę, czy z rodziną, czy z kimś, polecam wam tu po prostu przyjechać, bo jest po prostu fajnie, jest spoko. Jest blisko Aten. Jest blisko Aten, więc to jest bardzo duży plus, słuchajcie, że jest blisko, bo do Aten jest jakieś pół godziny do czterdziestu minut stąd, więc to jest tak na obrzeżach, a jest naprawdę totalnie tutaj jakby chill out, nie? Zresztą teraz widzicie, że praktycznie poza jakimiś samochodami to nikogo tu nie ma, nie? Więc no dobrze, to ja pokażę wam jeszcze troszeczkę tutaj yy, ten ryneczek tutaj, to centrum, które jest tutaj przed morzem i zaraz zobaczycie też samą plażę.